Cześć baranki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na środę, trzydziestego pierwszego lipca. Zobaczmy, e, zobaczmy, jaka będzie energia tego dnia dla Was, baranki. E, piątka monet i pazik monet. Mm, powiedziałabym, że będziecie niezadowoleni w środę z jakiejś oferty, z jakiejś propozycji. E, może chodzić o jakiś projekt, em, o coś, mm, przede wszystkim myślę, że kwestie finansowe tutaj będą ważne. E, I tutaj o to może chodzić przede wszystkim, więc jakieś poczucie braku może być, mm, no trzydziesty pierwszy koniec miesiąca, może po prostu brakować Wam pieniążków i możecie mieć takie poczucie, może po prostu jakiś wydatek będzie i nagły i, e, tutaj na coś nowego, tak? E, może będziecie chcieli zapłacić jakiś kurs, szkolenie, a niestety, mm, no, będzie, nie będzie pieniążków na to, tak? Więc stąd jakieś poczucie właśnie braku, poczucie, mm, takiego, em, no, no przy piątce monet, y, to ogólnie, tak, y, jest poczucie, e, no, zmartwienie, mm, rozczarowanie jakąś sytuacją, ktoś nie zapłacił Wam, a obiecał, że zapłaci, więc tutaj takie, e, kwestie. Jeśli mówilibyśmy o partnerstwie, e, to mogłoby być, em, to mogłoby chodzić o to, że będziecie niezadowoleni, e, z jakiejś relacji, z jakiejś tutaj oferty, propozycji kogoś, ewentualnie, e, poznacie, może poznacie kogoś, może znacie już kogoś, e, możecie mieć do czynienia z kimś z żywiołu ziemi, byk, koziorożec, panna i tutaj jakieś niezadowolenie, mm, niezadowolenie z, właśnie z tej relacji, być może jeśli chodzi o tą osobę, może chodzić o to, że ta osoba się nie interesuje Wami, tak jak Wy byście tego sobie chcieli. E, gdzieś jest poczucie takiego, y, właśnie poczucie tego, że gdzieś może, mm, mm, nie interesuje się, e, na przykład w ogóle Wami, że gdzieś jest właśnie jakiś brak, e, że, mm, no tutaj jest jakieś, e, rozczarowanie tą, e, osobą, więc no może jakimś spotkaniem, może jakąś ofertą, propozycją, mm, coś tutaj będzie takiego, e, rozczarowującego ogólnie rzecz biorąc, ogólnie mówiąc. Może być tak, że partner na przykład nie będzie miał czasu i stąd też jakieś takie poczucie, mm, e, rozczarowania, czy poczucie tego, że brakuje Wam go. No więc tutaj takie kwestie. Do usłyszenia. Cześć. Cześć byczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na środę, trzydziestego pierwszego lipca. E, zobaczmy, jaka będzie energia dla Was, byczki. osiem buław i karta, zobaczmy drugą kartę kochanków.
No faktycznie to jakieś flirty, romanse się pokazują. Tego dnia może się w ogóle dużo dziać. Może być dużo wyborów, dużo jakichś takich kwestii decyzyjnych, że trzeba będzie właśnie decydować, podejmować się jakichś wyborów, na coś się zdecydować i może chodzić tu o ludzi, może chodzić o komunikację, może chodzić o to, żeby zadecydować coś w jakiejś, związane z jakimś wyjazdem, z jakąś podróżą, ale może chodzić o jakieś spotkanie, czy się decydujecie na to, czy nie. Może być zaproszenie na jakiś, do jakiegoś flirtu właśnie, do jakiegoś e, romansu, więc gdzieś tutaj też em, takie sytuacje pojawiają się. Może być w ogóle dużo pomysłów tego dnia i będziecie chcieli się nad którymś pochylić, bardziej zastanowić, może jakiś wybrać. Więc tutaj może się też sporo dziać, jeśli chodzi o komunikację, o relacje, o wiadomości, czy odpisać komuś, nie odpisać. Gdzieś tu ktoś może z Was stanąć przed takim dylematem. Um, ogólnie powiedziałabym, że będzie się działo bardzo dużo w środę. Do usłyszenia. Cześć. Witam Was, bliźnięta, bardzo serdecznie w przesłaniach z kart tarota na środę trzydziestego pierwszego lipca. Jaka będzie energia tego dnia? Zobaczmy, co może się wydarzyć, bliźnięta. Karta śmierci. Karta śmierci i Królowa Kielichów. No, powiedziałabym, że coś tu może się zakończyć. Może trzeba będzie coś zakończyć. Mam wrażenie, że może chodzić o jakieś kwestie relacji przyjaźni, może chodzić o jakieś pasje, może chodzić o jakieś no, kwestie związane na przykład z jakimiś sprawami dotyczącymi partnera, partnerki. Może chodzić również o kwestie związane gdzieś no, z, kwestie, z rzeczami bliskimi waszego serca, czyli tak jak mówiłam, jakieś pasje, zainteresowania. I tutaj tak jakby jakaś transformacja, jakaś zmiana w środę miała się wydarzyć, tak jakbyście chcieli coś zmienić. Może chodzić o zakończenie jakiejś relacji, może chodzić o rozpoczęcie. By można było rozpocząć coś nowego, trzeba zakończyć coś starego przy karcie śmierci. I to może dotyczyć właśnie jakiegoś partnerstwa, może chodzić o jakieś relacje, tak jak wspomniałam. No tutaj może partner, partnerka stoi przed jakąś decyzją. Może wy się zastanawiacie, czy zakończyć to, czy nie. Może chodzi ogólnie o jakieś sytuacje, jakieś sprawy, um, które no, wypadałoby zakończyć, bo może nie, w jakiś sposób one już Wam nie służą, albo mm, coś tutaj się takiego podziało, że, że wiecie, czujecie, że to już nie ma sensu, więc gdzieś tutaj jakieś kwestie mogą być relacji. Um, no i by można było iść dalej, no to dobrze by było zakończyć. Może chodzi o transformację, czyli zmiany, może chodzi o porozmawianie z kimś, wyjaśnienie sobie jakiejś kwestii, no właśnie, i albo zakończenie, albo pójście dalej razem, albo osobno, więc gdzieś tutaj takie sytuacje. Do usłyszenia, cześć.
Cześć raczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na środę trzydziestego pierwszego lipca. Raczki, zobaczmy, jaka będzie energia tego dnia. Karta świata. Karta świata oraz druga karta, zobaczmy. O, piąteczka mieczy. Czyli powiedziałabym, że tutaj w środę może, może być jakaś sytuacja, która, e, którą będziecie rozczarowani, tak ogólnie mówiąc. Być może ktoś z Was chce coś zakończyć, może tutaj szykuje się jakieś zakończenie i to może być mm, jakieś przykre zakończenie, to może być coś, co ktoś wykona, jakiś krok, ruch przeciwko Wam, coś zakończy i stąd tutaj rozczarowanie. Ktoś może wam, wam wbić nóż w plecy, tak przysłowiowo rzecz ujmując, zakończając coś, więc no tutaj takie y, sytuacje. Może się, możecie się nie spodziewać jakiegoś na przykład zakończenia, albo będzie ono dla Was przykre, negatywne, powiedziałabym. Tak jak mówię, no możecie się nie spodziewać. Tutaj może chodzić również o jakąś komunikację, może chodzić o coś, że nie będzie wychodzić tego dnia, może się nie udawać jakaś komunikacja z kimś, nie możecie się nie dogadywać po prostu z kimś. Ktoś może tutaj mm, przeciwko Wam też coś snuć, jakieś plany, jakieś kwestie, obgadywać Was, czy działać przeciwko Wam. I mówię tutaj o relacjach, zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. Karta świata to są możliwości, ale przy piątce mieczy to możliwości, które nie będą albo Was satysfakcjonować, albo będą nieodpowiednie dla Was, albo po prostu no, nie będziecie z nich zadowoleni. A więc tutaj może się też nic takiego nie zadziać, to co byście się spodziewali, więc gdzieś tutaj jakieś rozmowy, na przykład biznesowe, mogą nie wyjść, bynajmniej mogą się potoczyć nie tak, jakbyście chcieli, więc tutaj gdzieś wszystko tak niezbyt dobrze przy tej piątce mieczy, bym powiedziała, ogólnie rzecz biorąc. A jeśli chodzi o poznawanie ludzi, no to też możecie być rozczarowani, a może po prostu tego dnia nikogo nie poznacie takiego, kto no, byłby godny zainteresowania waszego, tak? Więc tutaj jakieś takie a, sytuacje raczej rozczarowujące tego dnia. A, pozdrawiam, cześć. Cześć lwy, witam Was w przesłaniach z kart tarota na środę trzydziestego pierwszego lipca. Zobaczmy, jaka będzie energia tego dnia dla Was, co może się wydarzyć. Lwy, trójeczka monet e, oraz karta siedmiu kielichów. No, wybory, współpraca, zastanawianie się nad jakimś projektem, współpraca nad jakimś projektem, nawet kilkoma, e, więc tutaj powiedziałabym rozwój. E, możecie faktycznie e, pójść w różnych kierunkach, możecie współpracować z różnymi osobami, e, pod różnymi, ja bym powiedziała, albo w, przy różnych projektach, przy różnych jakichś realizacjach, więc tutaj no, może też być mm, dużo, po prostu może się dużo dziać, może Wy będziecie po prostu kogoś uczyć czegoś, może to Wy będziecie prowadzić jakieś projekty, gdzieś możecie uczestniczyć w tym, ale możecie również prowadzić, uczyć czegoś, więc gdzieś tutaj no takie sytuacje. Powiedziałabym, że bardzo dobre, jeśli chodzi o kwestie jakieś tutaj zawodowe. Może być tak, że rozpatrujecie, rozpatrujecie jakąś współpracę z kimś, zastanawiacie się, no jeszcze powiedziałabym, że nie decydujecie się niektórzy z Was jeszcze na współpracę w środę, bo po prostu chcecie się zastanowić nad jakąś możliwością, opcją, która będzie lepsza dla Was, więc gdzieś tutaj również takie sytuacje. Inni mogą na przykład snuć plany co do jakiejś współpracy przyszłej, czy może jakaś propozycja się pojawiła i się zastanawiacie, rozpatrujecie to pod różnymi na przykład względami. Do usłyszenia. Cześć. Witam Was, panny. Zobaczmy, jakie będą przesłania z kart tarota dla Was na środę, trzydziestego pierwszego lipca. Panny, zobaczmy, siedem monet, siedem monet i karta siedmiu e, mieczy. No, powiedziałabym, żebyście się absolutnie nie spieszyli tego dnia, byli cierpliwi i czekali na coś, bo tutaj jakieś sytuacje muszą dojrzeć, jakieś sytuacje muszą się rozwinąć. Natomiast siedem mieczy mówi o jakichś mm, kwestiach, które ktoś wykonuje, jakichś krokach, sytuacjach, decyzjach, które wykonuje ktoś przeciwko Wam. Więc tutaj pokazuje się mi złodziej, oszust, więc może warto y, po prostu poczekać, zobaczyć. Może ktoś Was namawiać do czegoś, a może ktoś próbować od Was wyciągnąć jakieś informacje, może ktoś no, tutaj próbować działać przeciwko Wam. A więc dobrze by było właśnie się przyglądnąć tutaj jakimś kwestiom, sytuacjom. Dla niektórych ja bym powiedziała, że jakiś taki urlop by się szykował w środę. Może ktoś z Was może sobie zrobić jakieś takie wolne w pracy na przykład, albo do jakichś obowiązków. Więc tutaj również się to pokazuje. Aczkolwiek może być tak, że będziecie chcieli, ale coś tutaj pokrzyżuje Wasze plany. Może być tak, że ten urlop się nie uda, ten odpoczynek na przykład jednodniowy. Może macie jakieś sprawy do załatwienia i będziecie chcieli właśnie je załatwić w środę i tutaj też powiedziałabym, że albo one się, albo się nie uda, albo będziecie niezadowoleni z załatwienia tych spraw, albo no, pójdą nie po Waszej myśli. No, ktoś może Wam pokrzyżować plany właśnie związane z tym urlopem, czy jakimiś tutaj innymi sytuacjami. W każdym bądź razie no, pokazuje się też, by być cierpliwym tego dnia i tak jak powiedziałam, nie podejmować pochopnie decyzji, być może też nie oceniać kogoś zbyt szybko, pochopnie, więc też tutaj taka sytuacja. Do usłyszenia. Cześć.
Cześć Wagi, witam Was w przesłaniach z kart tarota na środę trzydziestego pierwszego lipca. Zobaczmy, jaka będzie energia tego dnia dla Was. Cesarz. Cesarz i karta siły. O, wow, to macie ogromny potencjał tego dnia, ogromną siłę tak naprawdę do, do tego, by wynegocjować jakieś kwestie, jakieś sprawy, może coś pozałatwiać. Możliwe, że jakaś trudna, ważna rozmowa was, was czeka właśnie w środę, na przykład z szefem lub rozmowa kwalifikacyjna, albo nie wiem, jakaś rozmowa z urzędnikami jakimiś. W każdym bądź razie to może być taka mm, rozmowa nie dość, że ważna, to taka trudna, ale przy karcie sile dacie sobie radę. Gdybyś mówiła tu o karcie również cesarza, cesarza, więc jak najbardziej jest to też karta takiego, no, takiego podejmowania decyzji, mądrości, tego, że wiem, co mówić, jak mówić, z kim rozmawiać, jak rozmawiać, żeby osiągnąć swoje cele. A poza tym karta siły, która jeszcze więcej dodaje tu pędu, więc naprawdę możecie ważne sprawy pozałatwiać tego dnia, możecie mm, chcieć coś negocjować, rozmawiać o czymś ważnym, coś załatwiać, więc tu wszystko Wam się uda, bym powiedziała. Możecie osiągnąć jakieś tutaj ważne dla Was kwestie, ważne sytuacje, zdarzenia, możecie dopiąć swego. Mimo iż sprawa może wydawać się, tak jak powiedziałam, jakaś trudna, to jednak uda się Wam tutaj porozumieć. Może chodzić o właśnie jakieś porozumienie z na przykład partnerem, więc również jest realne osiągnięcie konsensusu czy jakiegoś wyjścia z sytuacji. Do usłyszenia, cześć. Cześć Skorpiony, witam Was w przesłaniach z kart tarota na środę trzydziestego pierwszego lipca. Zobaczmy, jaka będzie energia tego dnia. Rycerz, rycerz kielichów oraz karta królowej buław. No to powiedziałabym, że tutaj może być jakaś oferta, propozycja na przykład romansu dla kogoś, jakiegoś flirtu, tu mi się pokazuje, tak? Ale mm, tu ktoś może być oczarowany jakąś kobietą, na przykład jakiś mężczyzna, powiedzmy. E, mężczyzna skorpion. E, może być oczarowany kobietą, a może to Wy wyjdziecie z jakąś inicjatywą do jakiejś pani, która się Wam po prostu podoba. E, natomiast tu może chodzić o jakieś spotkanie z przyjaciółką, z, no, z jakąś kobietą, ogólnie rzecz biorąc. E, może chodzić o jakąś ofertę, propozycję, bo ta królowa buław może być również szefową, więc tutaj być może jakaś rozmowa na przykład na temat pracy lub w pracy w ogóle, rozmowa z szefową, może rozmowa kwalifikacyjna, może ktoś tu wyjdzie z jakąś propozycją dla tej kobiety, jakieś porozumienie, dogadanie się, Wynegocjowanie czegoś również, więc też taka sytuacja może być dla kogoś. Możecie w ogóle mieć do czynienia z osobami z żywiołu wody, e, między innymi wy, wy jesteście też z żywiołu wody, e, czyli rak, e, ryby, skorpion, ewentualnie z kimś z żywiołu e, ognia, baran, lew, strzelec. No i tutaj mm, mogą być właśnie różne kwestie, być może wyjaśnienia sobie czegoś, porozmawiania, dogadania się, jakieś negocjacji, oferty, propozycje, spotkania, randki, jakieś wyjścia wspólne e, z przyjaciółmi, z przyjaciółką, z przyjacielem może. Mm, Więc powiedziałam, że pozytywnie. Do usłyszenia, cześć. Witajcie strzelce w przesłaniach z kart tarota na środę trzydziestego pierwszego lipca. Zobaczmy, co może Wam się tu przytrafić. Jaka energia będzie? Karta Księżyca i karta pięciu monet. No powiedziałabym ogólnie kiepski dzień, jeśli chodzi o jakieś sprawy finansowe, bo tutaj pokazują się jakieś sekrety, tajemnice, niedopowiedzenia, brak, poczucie braku. Może być tak, że czujecie, że nie macie pieniążków tego dnia, chcielibyście coś kupić, ale niestety nie ma ich. A nie ma pieniążków, tak? Może ktoś mieć poczucie właśnie braku finansowego. Może tutaj ktoś coś ukrywa przed Wami, na przykład, że jest źle finansowo w firmie na przykład, że nie ma tej stabilności finansowej, że no, przydałoby się jakieś dodatkowe wsparcie, dodatkowe środki. W każdym bądź razie ich nie ma. I w środę jest takie właśnie poczucie, że być może nie ma na kogo liczyć, że ktoś tu w sekrecie ukrywał przed Wami, może dowiecie się na przykład tego, albo nie będziecie wiedzieć, że właśnie no, jest kiepska jakaś sytuacja finansowa i Wy o tym albo nie wiecie, albo się dowiecie pokątnie, powiedziałabym. Natomiast ja bym powiedziała, że tutaj warto tego dnia słuchać intuicji. I tutaj mogą być również jakieś takie odczucia braku, niespełnienia, niezadowolenie. Na przykład też jeśli mówimy o, o jakiejś na przykład relacji, coś może być niezadowalające. Być może ktoś z Was nie dowie się w środę tego, czego by chciał. Może oczekujecie jakiejś informacji tego dnia i tutaj również tego nie będzie. Ktoś dalej coś ukrywa, może miało być coś wyjaśnione, a nie będzie. No tak jak mówię, jest takie ogólnie odczucie, poczucie braku, braku spełnienia, braku um, no, wokół Was jakiegoś takiego wsparcia, więc też ktoś może tutaj czuć się, um, że został sam na przykład. Ktoś może mieć poczucie, że, że został sam na lodzie na przykład, tak? Że coś się tu nie układa, że tu jest, jak, są jakieś tajemnice, sekrety, których no nie jesteście w stanie się dowiedzieć na przykład, tak? Też tak może być. Do usłyszenia. Cześć.
Cześć Koziorożce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na środę trzydziestego pierwszego lipca. Zobaczmy, co może się tutaj wydarzyć. Zobaczmy, środa. Osiem mieczy i karta słońca. No, powiedziałabym, że jest szansa na to, byście zobaczyli coś, żebyście zobaczyli całokształt jakiejś sprawy. No, ja bym powiedziała, że ktoś z Was chce coś zobaczyć. Ktoś z Was no tutaj może chcieć sobie coś wyjaśnić na przykład. Może ktoś chce na przykład zobaczyć jakąś klarowną sytuację, tak? Więc gdzieś tutaj jest taka kwestia. Powiedziałam tak, osiem mieczy to karta, która mówi o zamknięciu, o tym, że nie chcemy widzieć czegoś, nie dostrzegamy pewnych rzeczy, na własny, no, na własnych zasadach działamy, tak? Natomiast karta Słońca, no to karta, która mówi o otwartości, wręcz odwrotnie. To karta, która mówi o radości, o spełnieniu. No myślę, że po prostu tutaj albo coś zrozumiecie, albo otworzycie się właśnie na nowe możliwości, na jakieś relacje, na jakąś satysfakcję, na jakieś sukcesy, no na pozytywne rzeczy bym powiedziała, więc gdzieś tutaj wychodzicie, ja bym powiedziała, z cienia po to, żeby iść dalej w słońcu. E, więc e, bardzo pozytywnie, bo ktoś może coś zrozumieć tego dnia, być może coś się wyklaruje, coś wyjdzie na jaw, na przykład coś, co pozwoli Wam e, no, otworzyć oczy szerzej, zobaczyć pewne rzeczy, których do tej pory nie dostrzegaliście. No to słońce bardzo pomaga, pomaga. I ja bym powiedziała, że właśnie no, przebudzicie się tego dnia, o tak, tak bym powiedziała, na jakąś sytuację, na jakąś sprawę. Po prostu zobaczycie to w prawdziwym świetle, a nie tak jak do tej pory. Do usłyszenia. Cześć. Cześć wodniki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na środę trzydziestego pierwszego lipca. Co może się wydarzyć? Sprawdźmy. E, gwiazda. Gwiazda oraz karta dziesięciu buław. No to ktoś tu tutaj a, może mieć nadzieję do tego, że, co do tego, że e, no, ktoś Wam pomoże przy jakichś obowiązkach. Albo na przykład e, możecie mieć nadzieję co do tego, że coś tutaj się zakończy. Zakończy się na przykład e, jakieś obowiązki, coś wzięliście na siebie, na przykład coś, no zgodziliście się, że nie wiem, pomożecie komuś w jakichś obowiązkach codziennych. No i tak jak gdyby w środę udaje się właśnie pogodzić pewne rzeczy, udaje się pomóc. Gdzieś tutaj ta karta gwiazdy powoduje, że Tak jakby być może pewne rzeczy no, miały się przeorganizować. Tak jakbyście chcieli w inny sposób podejść do pewnych spraw, pewnych rzeczy, by móc je rozwiązać, by no, nie dźwigać dalej tego ciężaru, więc tak jakby mogło się coś tutaj udać, na przykład przeorganizować, czy na przykład porozdzielać tą pracę, jeśli mówimy o pracy. Tak jakbyście mogli no, pochwalić się czymś, być może do tej pory coś było ukrywane, a tutaj w środę mogłoby wyjść na jaw na przykład i, i wy się z tego cieszycie, to jest dobry powód do radości. Ktoś może, na przykład dla kogoś może być tak, że jest w ciąży i nie mówił o tym nikomu i jest to w jakiś sposób no, um, obciąża, tak? Obciążeniowe, w sensie takim, że no wiadomo, jakiś sekret ukrywa, więc no nie, jakoś tam na taki kamień na sercu jak gdyby nosił, tak? I gdzieś może w środę udaje się to pokazać, tak? Udaje się no, zrzucić z siebie ten kamień, czyli na przykład poinformować wszystkich, tak? O tej ciąży na przykład przykładowej. Więc tutaj mogą być właśnie takie sytuacje, które pozwolą Wam e, pozbyć się jakiegoś obowiązku, pozbyć się czegoś, co Wam e, ciąży po prostu, e, lub coś, na co Wy się zgodziliście, bo tutaj też tak może być. Może uda się na przykład, mm, jeśli ktoś tutaj na przykład był, no miał już dość czegoś, no to możliwe, że właśnie pojawi się jakaś taka deska ratunku i ktoś pomoże Wam właśnie w jakichś zadaniach, czy w tych obowiązkach, w tym, co Was obciąża po prostu. Czy to jakaś sekret, tajemnica jest, coś wiecie, nie możecie się z tym podzielić, bo ktoś Was prosił o, o na przykład o, o to, byście nikomu nie mówili. Więc tutaj różne takie sytuacje mogą mieć miejsce. Do usłyszenia, cześć. Cześć rybki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na środę trzydziestego pierwszego lipca. Zobaczmy, jaka energia będzie tego dnia dla Was. Piątka monet, piątka monet oraz karta gwiazdy. Powiedziałabym, że jest nadzieja na to, że skończą się jakieś problemy finansowe. Czyli może być tak, że w środę nie macie pieniążków, ale okazuje się, że ktoś Wam na przykład pożyczy. Może być tak, że nie spodziewacie się żadnych pieniędzy, no chcielibyście coś kupić, tak, a jest takie poczucie braku, nie ma tych pieniędzy i na przykład um, no albo czekacie na kredyt, jest ciężko, żeby go dostać i tu pojawia się światełko w tunelu, możecie go dostać, może nie w takich warunkach, jakich byście chcieli, ale jest jakaś szansa na to, że ta sytuacja ulegnie poprawie. Więc bez względu na to, w jakiej sytuacji się znajdujecie w środę, mówię o jakiejś takiej sytuacji, poczuciu braku, czy ktoś na przykład macie taką sytuację, że uważacie, że partner się Wam nie interesuje, czy na przykład chodzi o jakieś w pracy niezadowolenie z premii, niezadowolenie z pracowników, z którymi pracujecie, niezadowolenie z jakichś nadmiaru obowiązków, no różne tu kwestie mogą powodować to niezadowolenie tak naprawdę.
i poczucie jakiegoś braku, na przykład finansowego, no to w środę pojawia się jak gdyby właśnie takie światełko w tunelu, pojawia się ta gwiazda, czyli jest nadzieja na to, że sytuacja ulegnie poprawie, że ktoś Wam pomoże, pojawi się jakiś darczyńca, pojawi się no, ktoś, kto wyciągnie do Was rękę, ktoś, kto Was wesprze. E, więc gdzieś tutaj w tym wszystkim e, możliwość odwrócenia sytuacji, możliwość poprawy sytuacji, e, jest taka e, no, iskierka nadziei na to, że będzie lepiej. Także nie martwcie się w środę. Pozdrawiam, cześć.